Cześć kochani, witam Was w tym nowym dwa tysiące dwudziestym roku. Cieszę się, że jesteście ze mną. Na początku chcę Wam życzyć wszystkiego, wszystkiego co najlepsze i żeby ten rok był o wiele lepszy od poprzedniego. Jak widzicie, u mnie zmiany, ponieważ wracam do poniedziałków, gdzie w poniedziałki będziemy o godzinie czternastej zawsze grać w gry. I dzisiaj są to Simsy, a bardziej powrót The Sims cztery. Słuchajcie, sierociniec. Tak bardzo prosiliście mnie, żebym wróciła do tej rozgrywki, do tych tutaj Simsów. No i oczywiście, kochani, wracam. Ale tak dawno, dawno nie graliśmy. Myślę, że rok temu, naprawdę w tą rodzinkę graliśmy rok temu. Tutaj dla przypomnienia, jak wygląda. Mamy zaadoptowanych aż jedenaście dzieci. jedenaście. I sobie tutaj na karteczce wypisałam, co kto jest. I teraz sobie przypomnimy ich, przybliżymy. Oczywiście dla nowych, którzy e, jeszcze z nami tutaj nie są, to polecam sobie zobaczyć poprzednie odcinki, jak budowałam ten sierociniec i jak tworzyliśmy naszą opiekunkę. Mamy już też również opiekuna, mamy, jak widzicie, pieski, więc ciągle coś tutaj się dzieje. E, ale oczywiście tak, e, będzie mi potrzebna Wasza pomoc, bo niestety, tak jak mówię, trzeba będzie do niektórych rzeczy wrócić. Ok, pierwszą dziewczynę, którą zaadoptowaliśmy, to jest Krystyna. Krystyna jest już nastolatką i ona kocha zwierzątka. Ona kocha zwierzątka, także myślę, że albo będzie weterynarzem, albo mm, trenerką psiaków, trenerką zwierzaków, więc uwaga, teraz musicie się skupić i dać znać w komentarzu. Ja w, tutaj w komentarzu Wam napiszę y, wszystkich imiona, i, a Wy dacie znać, kto kim ma być. O tak, mam nadzieję, że zrozumieliście coś z tego mojego wywodu. Kolejną dziewczynę to, y, kolejna dziewczyna, którą zaadoptowaliśmy, to jest Marta. Y, zobaczcie Martę z bliska. Ładna dziewczyna, ładna. I Marta ma tutaj aspiracje do bycia malarką, także ona będzie nam pięknie tutaj nasz sierociniec urozmaicać swoimi obrazami i co najważniejsze, ona na wyjeździe zaszła w ciążę, słuchajcie, i spodziewa się dwójki dzieciaczków. I w ogóle nie, nie pamiętam, z kim ona zaszła w tą ciążę, więc zobaczymy. Okej, mamy z Orange. <laughs> Okej, Marta zaszła w ciążę z Orange. Mm, okej. Kolejny facet, facet, teraz dopiero pierwszy, to jest Grzesiu. I Grzesiu tutaj ma zapędy do bycia kucharzem, także jak najbardziej mu to umożliwimy. I teraz zaczyna się y, wasze tutaj głosowanie, wasze komentowanie, kto kim ma zostać. Też kupiłam, y, mam wszystkie dodatki kupione, bo to też jest bardzo ważne. I kupiłam, słuchajcie, Uniwersytet Simsy, tą nową część, jeszcze w ogóle nią nie gram, także pomyślałam, że wrócimy też do tego sierocińca i wyślemy naszych simów na studia. Co wy na to, dajcie znać w komentarzu. Ale teraz skupcie się, kto kim ma być. Mamy tak, Przemka.
E, dzieciaczka Przemka. E, I on ma tutaj aspiracje na bycie, na bycie łobuziakiem, więc dajcie znać w komentarzu, kim Przemek ma zostać. Tak samo Adrian. Adrian jest duszą towarzystwa, więc też dajcie znać, kim ma zostać. Czy ma być policjantem, detektywem, lekarzem, prawnikiem. Macie bardzo duże pole do popisu. Barmanem, o, na przykład, więc liczę na Was, liczę, że pomożecie mi w tym wszystkim, bo tylko dopiero mam trzy osoby, trzy dzieciaczki, czym, w czym mają się specjalizować, aż siedem, nie osiem jest bez w ogóle tak jakby przyszłości, więc wszystko w Waszych rękach. Dobra, lecimy dalej. Dalej mamy Madzię. Madzia jest tutaj. Zobaczcie, Madzia, Madzia, Madzia też jest duszą towarzystwa. Także fajnie, że takie dzieciaczki nam się trafiły. Tutaj mamy Michała, no w takiej, jak widzicie, troszeczkę, no dobra, zostawmy go jednak za tymi drzwiami. Michał również jest, jak widzicie, duszą towarzystwa. Później mamy Alicję, kolejna dziewczynka. Alicja tutaj jest fenomen artystyczny, więc również może to być malarka, może być, nie wiem, pisarka, może być rzeźbiarka. Wybierajcie, kochani, wszystko w Waszych rękach. Łobuziak kolejny to jest Izabela. Więc mamy Izę, która też jest w takich warunkach, jak widzicie, ubikacyjnych. <laughs> Potem mamy Gośkę. Gośka sobie śpi, śpi i ona jest małym geniuszem, więc również tutaj mamy fajne pole do popisu, jeśli chodzi o jej zawód przyszłościowy. I znowu wszyscy w tej toalecie, ja nie wiem, zobaczcie w ogóle, ile tej toalet tutaj ja mam, no bo jednak mm, tyle simów mieć to nie jest łatwo. No i tutaj y, właśnie Sławomir jest również łobuziakiem i jest bez y, jakby takiej przyszłości, więc tak jak mówię, tyle zawodów musicie wybrać, jestem mega ciekawa, co wybierzecie i się już nie mogę e, doczekać. Przypomnę Wam opiekunów. Opiekuna mamy tutaj mm, Jacka. E, Jack i on nie jest związany z naszą opiekunką. W ogóle tutaj coś mi się stało z kodem, jak widzicie, i nasza, mm, no, Bian- Blanka troszeczkę świeci, więc potem to jakoś się zrobi, myślę, a jak nie, no to usuniemy po prostu ten kod. Ok, mamy w ogóle pieski. Mamy pieski Puffy i mamy pieski Vive. I one mają... Aha, i, ma, i zaadoptowaliśmy również jednego kotka. I tutaj urodziły się trzy szczeniaczki. I zadecydujcie, czy my te szczeniaczki sprzedajemy, czy yy, szczeniaczki zatrzymujemy, bo też wiemy, że możemy jakoś zarabiać tutaj, yy, sprzedając właśnie szczeniaczki, trenow-, trenując pieski i rozmnażając właśnie je w taki sposób, żeby te po prostu zwierzątka rosły. Także tak to się prezentuje, kochani. Ja liczę na Was, liczę, że Spodoba Wam się na nowo ta seria i wrócicie razem ze mną do niej z takim uśmiechem i, i zasubskrybujecie kanał, żeby być na bieżąco, bo teraz w poniedziałki, tak jak mówię, będą gry, będzie The Sims cztery, będzie Movie Star Planet i możecie dać jeszcze w komentarzu y, pomysły na inne jakieś gierki, jeśli macie. Ale póki co będziemy kontynuować tą naszą tutaj historyjkę. Dobra, także sprawdzamy, kto gdzie i jest. Y, wszyscy tutaj idą sobie spać. Tą kamerkę tutaj zamknę, bo mnie denerwuje. I zaczynamy rozgrywkę. Ok, ty tutaj będziesz wolna, ale zobaczymy, czy masz zrobione... Masz ukończone. Masz ukończone um, jakby zadanko, więc coś tutaj z tym pieskiem, trzeba z nim iść na spacer. Także weźmiemy opieka nad pieskiem i krótki spacerek, żebyś się tam wysiusiał. Ty, kochana, co? Będziesz zbierać kubkę? Super. Fajnie, że taki macie podział. Ty sobie śpisz, ty też sobie śpisz, ale jak wstaniesz, to trzeba by było coś zjeść. Zobaczcie, jaka tutaj jest ogromna stołówka. Tu oczywiście nieposprzątane, więc średnio mi się tutaj to podoba. Ale okej, mamy tutaj jakieś resztki, więc bierzemy resztki. Ty sobie jesz, więc jak jesz, to możesz sobie przy okazji porozmawiać z Alicją. Pochwalić ją, cytuj postaci z kreskówek, po prostu bądź do niej przyjazny, mm, rozmawiaj o zabawkach. Ok, teraz ty, Madzia. Madzia koniecznie do toalety i jak potem już z toalety wróci, to przydzielimy jej łóżko. O nie, tutaj już ktoś śpi, zobaczcie, Sławomir. Czy to, czy Madzia ma jakieś swoje łóżeczko tutaj? Tak, zobaczcie, ma. Więc proszę, Madziu śpi. Ty, kochaniutki, jak się wysiusiasz, to też pójdziesz ładnie. Pójdziesz ładnie sobie zjeść. No, jak powiem Wam, jest tyle Simsów, to <laughs> nie jest tak łatwo, a żeby mieć więcej niż chyba sześć, tak? Czy osiem Simsów w rodzinie, to również podlinkuję Wam w opisie filmik, bo takie coś już właśnie nagrywałam. Ty, kochana, też jak skorzystasz, to będziesz mogła iść spać. I myślę, że te łóżeczko było wolne, także zapraszam Cię. Ty sobie już śpisz i Sławomir do toalety. Tutaj coś mu się stało. Pójdziesz jeść, ok. I pójdziesz też spać. A to jest kto? To jest kto? Sławomir. Sławomir to nie. Sławomir nie. I... Mhm, ok, czyli tutaj coś jest pokopane, więc tutaj pójdzie Sławomir sobie spać. A Alicja to jest... Izabela, tu jest Alicja? Nie. Alicja, Alicja, Alicja. Która to jest? Chyba ty jesteś Alicja, nie? Tak. No to Alicja później pójdzie spać tutaj.
Okej. I od razu zrobimy przydziel łóżko, żebym wiedziała. Przydziel łóżko, Alicja. Okej. Ty idziesz spać, ale wiem, że jeszcze ty, jak wyrzucisz tą kubkę, to ugotuję coś, żeby dzieciaczki jedzonko miały. No i trzeba będzie tutaj też oczywiście, jak widzicie, ogarnąć. Dobra. Fajnie, ja się bardzo cieszę. Mam nadzieję, że, że Wy też i że, tak jak mówię, będziecie tutaj ze mną, bo naprawdę, no, potrzebuję Was jak najbardziej do serii z Simsami. Zostawiajcie oczywiście kciuki w górze, żebym widziała, że Wam się podoba i czekacie. I tak jak mówię, subskrypcję na kanale. Aha, tutaj patrzcie, ma pustą miseczkę, więc napełni miskę dla zwierzątek. Widzę, że Viva tutaj jest jakaś smutna, biedactwo. O, muzyczka leci, fajnie, fajnie. Ale my nie chcemy. Gdzie to leci? Gdzie to leci? Tutaj jeszcze takie świątecznie wszystko postrojone, bo ostatnie, ostatni razem jak graliśmy, to chyba coś było związanego z świętami. No zobaczcie, tutaj jest wszystko jeszcze na święta tak przygotowane. Ale chyba nie. Marta traci popularność. O, to w ogóle ktoś tutaj był popularny, zobaczcie. Yy, gotuj. Kochana, gotuj jeszcze raz. Weźmiemy jajka na toście. Co dzisiaj mamy? Niedzielkę, czyli taki luźny dzień. Yy, dobra, teraz ja bym to chciała wyłączyć, ale nie wiem, o tutaj gra. Okej. Więc wyłączymy muzyczkę. Ty tutaj zostałeś, widzę, sam. Adrianek. Tu jest Adrianek. Okej, on chciał sobie porozmawiać, ale chyba coś tutaj nie wyszło. Kotek prosi o jedzonko. Właśnie, nasza simka jedna poszła na spacerek z pieskiem, więc tutaj zrobimy, żeby zachęcić go na... żeby po sobie poszedł się wysiusiać, jakąś potrzebę zrobić. No, poproś go ładnie. No, hello, hello. Ciekawe, ciekawe. Czy zrobi coś, czy nie? Aha, czyli nie chce. Dobra. No to idź dalej z nim. Skoro nie chce. Zobaczcie, tutaj nawet mamy lodowisko. No naprawdę ten sierociniec tutaj nie jest taki byle jaki. Huśtawki, opalanie i tutaj mamy ogródek, ale chyba w ogródku żadnych tutaj jeszcze e, nie mamy nasionek. Także może któryś z simów, któryś z dzieciaczków będzie ogrodnikiem. Dajcie znać w komentarzu, tak jak mówię, żeby wybrać dla tych dzieciaczków, kim mają być w przyszłości. Czy nasza simka robi jedzonko? Robi jedzonko. Kotek widzę, że jest głodny, a mamy tylko jedną miseczkę?
Mhm, no dobrze. No, na razie zrobimy tak, chociaż powinno być więcej misek. A no właśnie, przecież mamy, słuchajcie, pokój dla piesków i kotków. Zobaczcie, jak to ładnie tutaj y, zrobiliśmy ostatnio. O, proszę. Pięknie jest wszystko zrobione. Zium, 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 zium. Tutaj kuwetka i wszystko, więc co jest z tym jedzonkiem? Dobra, także skoro tak, to sprzątnij kuwetę przy okazji i trzeba by było napełnić miski. O, a są miseczki pełne. Tylko tą jeszcze uzupełnimy. Dobra, bo szczeniaczki są malutkie, to na dole muszą być, ale reszta zwierzątek powinna przychodzić sobie tutaj. Dobra, ty sobie jesz ładnie, to się cieszymy, że ciężarna nam tutaj ładnie je. Pieski widzę, że coś nie są szczęśliwe. Coś tutaj jest nie tak. Ty też widzę dalej. Więc zapytajmy może pieska, co się stało.
Oh, Kabla. <laughs>
Zapytajmy go, co się stało. I
Upland. Dinamiso.
co się stało? No, powiedz nam. No, załatwić potrzeby. To przecież jesteśmy na spacerku, także proszę tutaj, proszę tutaj go zachęcić, żeby się wysiulał. Halo. No, raz, raz. Piesio, gdzie idziesz? Halo. Piesio se poszedł w krzaki. Fajnie. I nas olał. Widzieliście to? O kurczę, co to są? Kłębki kłaków? To przy, od kota jest? Czy... No bo chyba od pieska nie. No dobra, czyli będzie tutaj coś do sprzątania, ale nasza simka zaraz będzie potrzebować... Uuu, tu coś przecieka. Tu coś się dzieje. Zobaczcie. O. No nieładnie. Mamy pieniążki, więc zrobi-, załatwimy to w ten sposób. Pójdziesz skorzystać. Mhm. Tutaj coś, coś nie pykło nam, ten spacer. Okej, myślę, że piesio się wysiulał. Poproś o załatwienie się.
My idziemy teraz tu. Pięknie. I możemy iść znowu posprzątać, bo ktoś tutaj sprzątać musi te wszystkie kłaki. Je, ale tego jest strasznie dużo. Pierwszy raz coś takiego widzę w Simsach, <laughs> powiem wam szczerze. Y, więc jestem tutaj zaskoczona tym, tą sprawą. O, tutaj, o nie, zobaczcie, wdepła w kubkę. Ale dajmy mu przysmak przy okazji pieskowi. Tak, przytul go. O, właśnie, jeszcze musimy sprawdzić, kto ma urodzinki. O, zobaczcie, mamy urodzinki aż dwóch chłopczyków, także Bianka, dobrze, że wstałaś, bo nasza opiekunka powinna o to zadbać i tutaj tort urodzinowy przygotować. Także zrobimy gotuj i dla dzieciaczków zrobimy ym, ciasto czekoladowe. Myślę, że dla chłopaków będzie bardzo fajne. Teraz tak, jak tam dzieciaczki się nasze mają? Ym, Grzesiu powinien iść skorzystać z toalety, bo za chwilkę będzie mu się chciało, jak wstanie. Także skorzystaj. No, widzę, że czekają nas tutaj y, gruntowne zmiany, kochani. Zobaczymy, jak to będzie tutaj dalej się toczyć i wyglądać, ale widać, że brakuje łóżek dla dzieciaczków, więc trzeba będzie troszeczkę tutaj pozmieniać, zrobić remont i myślę, że będzie wszystko w porządku. Ok, ty sobie staniesz, to jeszcze szybko załatwisz potrzebę na siusiu. To jest to, że jak mamy tyle dzieciaczków, to naprawdę ciężko to wszystko ogarnąć. Ale ważne, że tutaj już jest zrobione ciasto na urodzinki i dzieciaczki zaraz... Ej, ale to jest niesamowite. Patrzcie w ogóle, jak to rośnie. To jest, to jest niemożliwe. Przecież ona to będzie całe życie tutaj chyba, kurde, wyciągać. Kto ma takie kłaki? Może właśnie Puffy. No bo żeby kot miał takie kłaki? Chyba że jest chory. Nie wiem, zobaczmy. Czy da się coś takiego zrobić, jak opieka? Nie, tylko wypuść. Okej, no to, no to nie. Jak nie da się wyczesać, to chyba piesek tyle nosi tego. No to jest przecież niemożliwe. Strasznie to wygląda. I to ciągle rośnie, no. Ona sobie może to zbierać, a to ciągle widzę... Nie wiem. Aha, z, z, kochani, jeszcze w ogóle mamy tutaj, y, możemy mieć czarodziejów y, w domu, więc, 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 no.
Okej. Ty tutaj nic mi nie pozbieraj, mała. Teraz tak. Damy do naszego pokoju, o, tutaj na stoliczek. I zrobimy dodaj świeczki urodzinowe. Przy okazji to, że się piesek obudził, to zrobimy pochwal, zrobimy pogłaszcz i opiekę i właśnie może go, no też nie idzie go wyczesać, no to nie wiem, jak to działa w końcu. Dobra, mamy już świeczuszki, e, więc teraz pora na dzieciaczki, czyli ten tutaj, oto, Hero jeden. Em, wypowiedz życzenie, zanim pójdziesz sobie zjeść, żebyś już miał te urodzinki. I coś tutaj mu wybierzemy zaraz, poczekajcie, zobaczymy, jakie umiejętności ma. Najwięcej ma motorycznych, więc myślę, że coś możemy zrobić, żeby, nie wiem, z komputerem związanego. Hmm, no nie wiem. Coś tutaj mu zaraz wybierzemy. Dmuchaj, dmuchaj to hopie. <laughs> Siłę ma, to jest ważne. Okej, więc o, zobaczcie, ma tutaj cechę już aktywną sportowca, więc możemy mu dać, że jeszcze jest śmiały. Skoro sportowiec, to musi być taki właśnie konkretny. I w sumie możemy mu dać jakieś sportowe cechy. No jak jest ta piłka, to damy mu, e, już coś takiego. Dobra, zobaczmy, czy przystojniak tutaj wyszedł nam. No, przystojniak musi troszeczkę tutaj zrzucić. Em, nie powiem, że nie. Teraz ty, kochaniutki, wstajesz i nasz jedyny chyba w rodzinie murzynek będzie już nastolatkiem. Tak, taki mulatek bardziej niż murzynek. Ale właśnie możemy jeszcze jakiegoś murzynka tutaj, albo murzynkę, e, ciemnoskórą, e, dziewczynkę albo chłopczyka zaadoptować, bo myślę, że, że fajnie by było, jakby taka rodzinka była naprawdę, e, różnorodna tutaj w tych Simsach. Ja bardzo lubię, także myślę, że, że też Wam się to spodoba. No tutaj przystojniaka może z Ciebie zrobimy w kolejnym odcinku, ale no trzeba będzie na pewno popracować nad Twoją kondycją, to na pewno. Okej. O, Michał wkroczył etap wybredności w jedzeniu. O proszę, jaki kurde wybredny. W jedzeniu będzie nam wybrzydzał. No nieźle, nieźle. Dobra, tutaj Tobie brakuje ewidentnie jakiegoś towarzystwa, więc myślę, że możesz sobie porozmawiać z pieskiem. E, możesz, możesz, em, przyjazne pobawić się z nią i oczywiście dać jej przysmak. Ty, kochaniutki, no to w sumie nie jest taki, taki bardziej bym powiedziała delikatny, delikatny, naprawdę mulatek, Adrianek, i wypowiedz życzonko. Zobaczymy, co on tutaj ma. Jeszcze szybko zerknę na umiejętności. I tutaj on też również ma motoryczne.
Takie najbardziej, jak widzicie, popularne. Jej! Dmuchaj, dmuchaj. Tak, nie udało ci się. Oj, to tutaj nie będzie mógł mieć y, aktywności, bo jak widzicie, dopiero za drugim razem zdmuchł świeczki. Ale dał radę. O proszę, on już jest śmiały, więc może, może... <laughs> Jaka szyja tutaj wyszła. Może, kim on może być? No ja nie wiem. Może zrobimy losowanie. Uuu, snob. Mm, jeszcze raz, dobra. Niech będzie już to. Miłośnik kotów. I jaką cechę tobie zrobimy? Może... Wow, ale ma irokeza, o nie! No to może jak po irokez, właśnie, tak, irokez to tak bardzo mi się kojarzy albo właśnie z popularnością, albo w sumie z muzyką. Ale dobra, damy mu popularność i damy mu gwiazda światowej sławy, przywódca stada, dusza, to, dusza towarzystwa. Mhm. Ale musimy jednak zmienić tą cechę, bo jak dusza towarzystwa, to zrobimy mu, uwaga, mistrz parkietu. Dokładnie tak. Super. Yy, więc kochany, ty od razu definitywnie musisz odrabiać zadanie. Ty tak samo, bo nie możecie być w tyle i zacząć od razu roku szkolnego źle. O, wstał nasz op-, nie, co, kto to jest za przystojniak ten tutaj? Kto to jest w ogóle? Kto to jest? O, to jest ten chłopak od niej. Mm-hmm, przyszły tatuś. Ym, o, dostał klucze, więc fajnie. Możemy zaprosić go w sumie na noc. I zaproponuj masaż stóp. Widzieliście to? Ja pierwszy raz to widzę w Simsach, że to jest jakieś... Postara się dziecko pod prysznicem? I lol, ja nie wiedziałam, że takie rzeczy to są. Naprawdę dawno nie grałam w Simsy. Ale czekaj, gdzie to jest ten masaż? Oświadcz się. O kurde, można, możemy się już mu oświadczyć. No w sumie dzieciaczek już w drodze, dzieciaczki. Więc można by było. No ale dobra, wyznaj nieprzemijającą miłość, to na pewno. Niech ma hop, ale masaż stóp? A, okej, bo chyba mamy tą, takie coś do masażu właśnie. I zrobimy, zaproponuj masaż. Dobra. Fajnie. <laughs> Super, super. Okej, kochani, więc w sumie jak widzicie mamy tutaj bardzo dużo do roboty, dużo się dzieje, ale te kłaki narastają. Jak ja się mam ich pozbyć? Może wy wiecie, bo przecież to jest niesamowite, niemożliwe wręcz, żeby to tutaj ogarnąć. Dobra, myślę, że na dzisiaj wystarczy. Jak widzicie, mamy bardzo, bardzo dużo do zrobienia w tym domku. Musimy przede wszystkim kariery ustawić. Ustawić ludziom tutaj, tym dzieciaczkom, kim mają być i to jest wasze zadanie, w waszych rękach jest ich los. Przede wszystkim musimy w kolejnym odcinku zrobić tutaj jakiś gruntowny remont, bo powiem wam szczerze, już mi się tak bardzo nie podoba, tak jak na początku, ten sierociniec.
Tutaj dużo powinniśmy po prostu zmienić, dodać, te łóżka tam poukładać. No i ogarnąć tutaj to wszystko z tymi zwierzątkami, bo naprawdę ja nie wiem, jak się pozbyć tego wszystkiego. Yy, ogólnie ja się bardzo cieszę, że seria wróciła, mam nadzieję, że Wy również. Yy, no i pamiętajcie, żeby zostawiać kciuki w górze, subskrypcję, żeby być na bieżąco. No i no cóż, kochani, widzimy się w kolejnym filmiku i teraz gry będą o godzinie czternastej w każdy poniedziałek. Także dziękuję Wam bardzo, że byliście i już widzimy się w środę o godzinie czternastej. Buziaczki, pa pa!